Dzień dobry, zapraszam na film z serii Bogowie nie przepraszają pod tytułem Eksterminacja, część pierwsza. Eksterminacja. Zbrodnia zmierzająca do wytępienia określonych grup narodowościowych lub religijnych w celu całkowitej zagłady. A teraz proszę, wyobraź sobie, że jesteś w sądzie. Tutaj to świadkowie Jehowy. Nie mogąc się pogodzić, że w statystykach nie uwzględnia się tysięcy świadków Jehowy skazanych na eksterminację przez rząd faszystowski, zwrócili się do sądu o prawne uznanie tego ludobójstwa. A ja jestem tutaj jako obrońca strony oskarżonej. Na pewno jesteś zaskoczony, może i zdziwiony moją postawą. W takim razie proszę, jak możesz, to zamień się z sędzią i usiądź na jego miejscu, a opowiem tobie, co mnie skłoniło do zajęcia takiego stanowiska. A więc proszę, posłuchaj. W roku tysiąc dziewięćset siedemnastym prezesem Strażnicy zostaje Rutheford. Już od początku objął pełną i totalną kontrolę nad organizacją. Jeżeli ktoś ośmielił się zakwestionować jego politykę, to szybko zostawał usunięty od stanowiska. W jego mowie, jak i artykułach zamieszczonych w Strażnicach dostrzega się wyraźnie ducha, który nie jest duchem pokory, lecz dogmatyzmu i autorytaryzmu. Tak właśnie scharakteryzował jego osobowość były członek ciała kierowniczego Raymond Franz w książce Kryzys sumienia. Tutaj dodam, że jego zapędy autorytaryzmu nie tylko uwidaczniają się w Strażnicach, ale przede wszystkim w kierowaniu organizacją, co z czasem doprowadzi do tragicznych następstw. Już na początku lat trzydziestych organizuje bojówki na wzór organizacji militarnej. O tym dowiadujemy się z książki Głosiciele Królestwa Bożego. Książka została wydana przez Towarzystwo Strażnica. A więc zobaczmy, jak te bojówki były zorganizowane. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku dwanaście tysięcy sześciuset świadków ze Stanów Zjednoczonych podzielono na siedemdziesiąt osiem dywizjonów. Jeżeli gdzieś stale dokonywano aresztowań w ciągu tygodnia, wysyłano w ten rejon posiłki, by dać gruntowne świadectwo. O umówionym czasie, zwykle na wsi w pobliżu miejsca, w którym planowano głosić, spotykało się w zależności od potrzeb od pięćdziesięciu do tysiąca świadków. Kiedy jakaś grupa samochodowa rozpoczynała tam działalność, komitet złożony z braci powiadamiał o tym policję i dostarczał listę wszystkich świadków pracujących tego poranka w danej okolicy. Takie akcje przypominały nalot symbolicznej chmary szarańczy. To też na początku lat trzydziestych odpowiedzieli na atak, przechodząc do ofensywy. W jaki sposób podjęli specjalne akcje głoszenia, które nazywano kampaniami dywizjonowymi. Tysiące ochotników z całych Stanów Zjednoczonych zorganizowano w dywizjony. Kiedy w jakimś mieście aresztowano świadków za głoszenie od domu do domu, szybko przybywała grupa ochotników z innych okolic i przystępowała do oblężenia, dając tamtejszym mieszkańcom gruntowne świadectwo. Ponownie wróćmy do prezesa. No właśnie, kiedy już miał swoje dywizje, tak dobrze zorganizowane, to wówczas zaczął się rozglądać za godnym siebie przeciwnikiem. Zwrócił uwagę na antyfaszystowskie nastroje społeczeństwa amerykańskiego i od tej chwili zaczął dążyć do konfrontacji z Hitlerem. Mając w Niemczech swoją piątą kompanię, czuje się na tyle silny, że dopuszcza się świadomej prowokacji. Na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku wysyła list do Hitlera takiej treści. Człowiekowi Pan jest w stanie się skutecznie opierać, lecz wszechmocnemu Pan nie zdoła skutecznie stawić oporu. W imieniu Jehowy Boga i Jego pomazańca Króla Chrystusa Jezusa żądał, by Pan wszystkim władzom i urzędnikom swego rządu dał rozkaz, ażeby świadkowie Jehowy spokojnie mogli się zgromadzać w Niemczech i bez przeszkód wielbić Boga.
Na ostateczny termin spełnienia tego żądania Rutheford wyznaczył dzień dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Oznajmił, że jeżeli do tego czasu niemieccy świadkowie nie doznają żadnej ulgi, fakty na temat prześladowań zostaną opublikowane i obiegną całe Niemcy oraz resztę świata. A kilka miesięcy później za jego namową Hitler dostaje tysiące telegramów takiej treści. Złe traktowanie świadków Jehowy oburza wszystkich porządnych ludzi na ziemi i zniesławia imię Boga. Zaniechajcie prześladowania świadków Jehowy, bo w przeciwnym razie Bóg zniszczy was razem z waszą nacjonalistyczną partią. Ale na tym nie koniec. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego w wykładzie Faszyzm czy wolność w obecności kilkunastu tysięcy słuchaczy szydził z Hitlera, mówiąc, że szatan przekazał władzę człowiekowi choremu na umyśle. Poza tym słyszało to mnóstwo ludzi, ponieważ ten wykład był transmitowany przez pięćdziesiąt radiostacji na całym świecie. W tym czasie w literaturze Świadków Jehowy pojawiają się liczne artykuły, jak i ryciny, które mają charakter prowokacyjny, co w głównej mierze przyczyniło się do wyrażenia słownej groźby wypowiedzianej przez Hitlera pod adresem Świadków Jehowy. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym po otrzymaniu telegramów protestacyjnych od Świadków Jehowy z całego świata rozszalały Hitler wykrzyknął: ten pomiot zostanie w Niemczech wytępiony. Hitler powiedział: ci tak zwani poważni badacze Pisma Świętego, Świadkowie Jehowy, to wierzyciele. Uważam ich za szarlatanów. Nie ścierpię, by ten amerykański sędzia Rutheford w taki sposób oczerniał katolików niemieckich. Rozwiązuję organizację Świadków Jehowy w Niemczech. I od tej chwili piąta kolumna schodzi do podziemia. Dziękuję i zapraszam na drugą część pod tytułem Piąta kolumna.